Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Slither.io. Wcześniej oczywiście też graliśmy w Poppy Playtime. Możecie sobie zobaczyć ten odcinek, tamten. No i tutaj już możemy otoczyć tamtego kostka. Dobra. Trochę pokrążyłem tu, jak widać. Patrzcie, ja już go okrążę.
Needless to say, I keep a
Dobra. No i lecimy. Let's go. PewDiePie. Oho, PewDiePie. I już nie PewDiePie. Dobra. Czyli jak się zacisnę, to wtedy szukajcie gdzieś RGB TMX na tabelce top 10. Jeszcze trochę mi daleko. Trochę. Jeszcze muszę być tak z 5 razy większy, żeby się znaleźć na tabelce. No i mamy to. Kolejny wąż osaczony. Pyk. Ale zauważyliście, że to nie ma sensu się tak zwijać. Bo w ogóle wtedy i tak umrzecie po jakimś czasie. Wam to zabiera całe szczęście z gry. Już mam 4000. Andrzej.
Słuchajcie, jak gracie na komputerze, to wam polecam też serwer CraftPlay. Czasami na Box PvP robię akcję, czyli wystarczy znaleźć mojego skina. Dostajecie jakieś tam itemki, na przykład 9 staków bloków diamentu. Tak. Już raz coś takiego zrobiłem, były 3 rundy. No i zdarzyło się, że akurat ukradli, ale dodałem tej osobie, której ukradli, no dałem dodatkowy jeden stack diaksów bloków, więc... Ej no. Odkryłem już sposób, jak szybko kogoś skonsumować. Widzicie? O, jest RGB DMX. Jestem. Pik. Dziwna nazwa. Trochę mi to zajmie, więc pokażę wam, jak już wszyscy podedają tu, ok? Długo nie było trzeba czekać. Tak z pół minuty jakoś. Nie no, z 15 sekund jakieś mi to zajęło. Już jestem na 6. miejscu. O kurczę, no to nieźle. Ktoś mnie tu chce ewidentnie zrobić, ale ja się nie dam zrobić na szaro, no nie?
Dobra. Zróbmy cięcie i zobaczycie, jak już wszyscy poumierają. No i wszyscy podedali już. Trochę trzeba było nawet poczekać, ale tam. Co z tego? Dobra, dobijamy pierwszą rangę na mapie. Ile ja mam? 13 tysięcy? Dużo. O, widziałem swój ogon. Tu jest. Całe Podlasie, że mam. I się tu tyle nazbierało, że ja nie wiem, czy ja ich wszystkich pozabijam. Dobra, <laughs> widzimy się, jak ich wszystkich poubijam, ok? Prawie już wszystkich poubijałem. Bo trochę się zacisłem, co prawda, jak widać. Tu. I ten też za długo już nie pożyje. No właśnie. Ze mną się tu nie zaziera. Jestem na trzecim miejscu. Co oznacza tylko jedno. Prawie najlepszy jestem już. Czemu ja? Dawajcie, będziemy teraz normalnie łapać.
Level 1.
No tak. Zapomniałem, że ja nie umiem grać w tą gierkę zbyt dobrze jakoś. Wy na pewno lepiej umiecie grać. Wiecie, więc... No dobra, no to... Co, no to pa.